Andrzej Sołtysik został na lodzie? Tym zajmuje się po zwolnieniu z D D T V N. Dzień Dobry T V N pożegnało się z aż pięcioma prowadzącymi. Jednym ze zwolnionych był Andrzej Sołtysik. Dziennikarz nie krył zdziwienia nagłą decyzją stacji. Czym teraz się zajmuje? Widzowie Dzień Dobry T V N przeżyli niemały szok, gdy władze T V N poinformowały o zwolnieniu aż pięciu prowadzących śniadaniówki. Z pracą pożegnali się Małgorzata Rozenek-Majdan, Anna Kalczyńska, Agnieszka Woźniak-Starak, Małgorzata Ohme i Andrzej Sołtysik. Jedyny mężczyzna z grona zwolnionych prezenterów nie ukrywał, że został zaskoczony decyzją producentów śniadaniówki. Jesteśmy w szoku, przekazała jego żona zaraz po publikacji oświadczenia D D T V N. Fani Sołtysika zaczęli zastanawiać się, gdzie będą mogli spotkać ulubionego prezentera. Czym teraz zajmuje się dziennikarz? Andrzej Sołtysik zwolniony z Dzień Dobry T V N. Stacja się o niego upomni. Wkrótce Sołtysik postanowił zwrócić się do widzów i przekazać, co sądzi o zwolnieniu z Dzień Dobry T V N. Na Instagramie jego żony pojawiło się oświadczenie dziennikarza. Myślnik. Andrzej prosił, aby przekazać wszystkim, że choć nie powie już dzień dobry, to zdecydowanie nie mówi do widzenia, napisała Patrycja Sołtysik. Według informatorów shownews kropka p l prezenter nieco zmartwił się utratą pracy. Nie spodziewał się takiego obrotu spraw. Jest w o wiele mniej komfortowej sytuacji niż chociażby Małgorzata Rozenek. Program był jego podstawowym źródłem utrzymania. Nowych propozycji na razie nie otrzymał. Andrzej i Patrycja mają piękny dom pod Krakowem, ale jego utrzymanie kosztuje. W takich okolicznościach trudno się nie zamartwiać brakiem pracy. Przyjaciele starają się go pocieszać, że wkrótce jakaś stacja się o niego upomni. W końcu ma nie tylko ogromne doświadczenie, ale też wiernych widzów, miało przekazać źródło portalu.
Małgorzata Rozenek-Majdan wkrótce poprowadzi nowy program w T V N. Według niektórych stacja będzie chciała wykreować ją na ekspertkę od tematów ślubnych. Inni podają, że zostanie gospodynią Bitwy o gości. Andrzej Sołtysik także nie będzie narzekał na nudę. Dziennikarz prowadzi własną audycję w Meloradiu. W świecie kina rozmawia z gwiazdami filmu i omawia największe kinowe przeboje. Program nadawany jest w każdy czwartek o godzinie osiemnastej.